Pełnoletnich, bo oni kurwa mi kancela zrobią.
Letnich.
Kurwa nie! Dla kurwa niepełnosprawnych.
A to leci?
To walimy konia.
Tak kurwa!
Walimy konia na kamerce.
Ja pierdolę, to jest YouTube, nie kurwa pomarańczowa strona.
Dobra.
Ej kurwa, co mnie dotykasz?
Ale na YouTubie też jest pomarańczowa strona.
Ty niepełnosprawny!
Na YouTubie też jest pomarańczowa strona.
No i gdyby też jest pomarańczowa strona.
Jak wpiszesz sobie na YouTubie porno, to też wyskoczy porno.
Nie, nie wyskoczy mi, bo ja.
Wyskoczy, wyskoczy. Wpisuj porno i oglądamy.
Kurwa, przestań! Bo ja kurwa zaraz dostanę naprawdę kancela, kurwa.
Czyli to weszedł? Geju?
Dostanę kurwa demo.
Geju ktoś wyszedł?
Nie, nie weszedł kurwa, dobrze. Bo...
Dobrze nie weszedł.
A dobrze, że ja mam jeszcze powtórki, kurwa.
A dobrze, że nie weszedł. O.
Kurwa.
Nie, nie, ej, nie masz prawa mnie nagrywać.
Chce ktoś?
No nie, nie będę nawet siebie.
No ale tak, ale nie masz prawa nawet mojego głosu.
Nóżka.
Jakoś usuniemy z YouTube'a, to jest jednorazowe. Więc chuje kurwa być kurwa pełnosprawni. Jak ktoś to nagra, to...
Kutas ma być pełnosprawny?
Kurwa, bo ja zaraz dostanę naprawdę kancela. Kancela w dupie.
Czekaj, stój w miejscu, stój w miejscu.
A możemy pokazywać...
Sztuki!
Ej, możemy pokazywać twarze?
Kurwa, dobrze, że...
Czy nie?
Średnio. Średnio, bo dostanę kurwa też kancela. No ty pierdolona szmato.
Chodźcie tam.
A po chuj?
Nie wiem, po prostu chcę się
Ty naprawdę ty chcesz chyba na Pornhuba wejść.
On słucha.
Jakby co, tapujemy, tapujemy w ekraniki.
Ja ruchałem się w drugiej klasie.
Oliwia mu.
Co jest kurwa?
Dobra.
Dobra. Będziemy robić live streama.
Co jest?
Szkoda, że mam od... Ja chcę tu być.
Ja chcę tu mocno.
Będziemy nagrywać stópki.
Poka.
Nie, pierdol się. Kurwa, dlaczego swoje?
Dobra.
Nie ma nikogo jeszcze.
Chcę. Ej, chcecie? Kurwa. Pierdolony.
Pokaż.
Kutasie. Pokaż, jak trzepe konia.
Nie. Jezus Maria, to nie kurwa Pornohub.
A ja chcę, żebyś pokazał.
Kurwa, to nie jest Pornohub.
A umiesz walić konia?
Pokaż, jak trzepe konia.
A ty nawet nie umiesz trzepać konia.
Nie kurwa.
Ty nawet nie wiesz, jak to robić.
Co? A jak to się robi?
No właśnie, ten...
Szybko i pełnosprawnie.
No, 16 minut.
O kurwa, mi się kurwa wyłączył tak.
Nie pytaj dlaczego.
Dobra, nie kurwa, wypierdalam stąd, bo ja jestem pogrążony.
Ucieczka przed gejami.
Pomocy, gej!
Będziemy dzisiaj na live streamie wyganiać.
Pomóż mi, on mnie goni też.
Kurwa razem.
Pierdolamy!
Kurwa, kurwa, kurwa.
Biegnij!
Kurwa, za mną?
Goni się!
Kurwa, zapierdalaj. On chce mi... Ja pierdolę, fura.
Je, kurwa! Fura się, stanął.
Kurwa, jak to był?
Stajesz!
Fu! Aż takiego jebitnego.
Pokaż mnie do kamery!
Nie.
On może ściągnąć rzeczy na kamerze.
Nie, kurwa, nie.
Mogę to.
Pies?
Nie odwracaj się. No.
Zobaczyłem jego ogórka.
Ja też, ogórek. Kurwa, ale mały.
Bo nie stoi.
Pomocy? Zaraz będziemy live'a robić chyba na Pornhuba.
Pedofil za nami. Kurwa, pedofil z balkonia obok nas.
Taki majtki.
Dobra. Coś innego.
Ma i kasy w kropasy.
Jest.
Majteczki w kropeczki.
Pomocy, gej! Dzwońcie pod 119.
Kurwa.
A nie pod 112?
Ha, ha, ha. Jesteśmy specjalnym gościem, który jest pornostar. Porno gwiazda.
Kurwa, zajebiste.
Kurwa, bo ja nie ma... O kurwa.
Bydgoszcz.
To nie jest kurwa Bydgoszcz, jebany
Bydgoszcz.
Bułgaria to jest chyba.
szmato.
Powiedział Bułgaria. Ja pierdolę.
Przepraszam za kolegę geja.
Powiedział Bułgaria, ja pierdolę.
Bułgaria, no skąd ty masz?
Ja powiedziałem Bułgaria.
Bóg.
Bułgaria, nie Bułgaria.
No i dobra.
Ruchalnia.